Cześć kochani, witajcie w moim dzisiejszym szyciowym odcinku. Dzisiaj postanowiłam uszyć krótkie spodenki w myszkę Miki dla mojego synka. Zrobiło się strasznie gorąco, więc myślę, że mu się takie przydadzą. Co prawda jest to czarna dzianina, więc na trzydzieści stopni nie będę mu ich nakładać, ale na takie poranki albo nawet popołudnia bądź chłodniejsze dni będzie fajnie. Poza tym ja jestem tak zakochana w tych myszkach, że muszę mu uszyć takie spodenki, a że mnie pytacie o nie, to, to właśnie tak postanowiłam. Tu mam takie spodenki na jego wymiary, z których wezmę sobie po prostu odrysuję formę i będę miała takiego gotowca. Także co? Zaczynamy! Kochani, mam tutaj złożoną dzianinę na pół yy, i od razu sobie, jak będę wycinała, wytnę dwie części. Yy, Robię to w taki sposób, że mam rozłożone spodenki na płasko. Tu zostawiłam, jak widzicie, trochę, yy, trochę wolnego miejsca, ponieważ to będzie mój tak naprawdę pas. Możecie oczywiście zrobić yy, osobno pasek, wrzucić do tego gumkę, yy, czy pasek tylko z dzianiny, ale przez to, że jak, jak zrobimy go w takiej formie, on później, jak będzie zawinięty dwa razy, właściwie będzie zawinięty w tą stronę, o, tak, to tutaj będzie później wpuszczona gumeczka i on się fajnie pomarszczy i będzie trzymał, czyli nie muszę po prostu odcinać, odszywać, tylko jednym wycięciem mam od razu już ten zapas na pasek, więc tak naprawdę zostanie nam zszycie tylko boków i, i tutaj krocza. Te spodenki są z takiej bawełenki, one nie są rozciągliwe, dlatego ja odrysowując sobie na dzianinie nie dodaję już żadnych tutaj na szwy zapasów, bo dzianina jest rozciągliwa i ona nie może być taka luźna, bo będzie to wyglądało kiepsko, więc takie spodenki muszą być bardziej dopasowane. Tak samo jeśli chodzi o nogawkę, po prostu przy zszywaniu ja, ja ją jeszcze tak troszeczkę tutaj zwężę, zwłaszcza jeśli chodzi o podkrój, a podkrój oczywiście też zrobię taki pumpowy, czyli taki jak w, u dzieciach w, w spodenkach wygląda to fajnie, czyli taki półokrągły. Także ja sobie teraz odrysu, odrysuję sobie te spodenki i później jeszcze pomierzę. Oczywiście zmierzcie brzuszek, zmierzcie właśnie udo, żeby się tutaj nam wszystko zmieściło. Znaczy w sensie, żeby nam się dziecko zmieściło. No, <laughs> nie wiadomo o co chodzi. Także ja rysuję i później wycinam.
No i mam już wycięte dwie części, czyli przód i tył. I teraz tak, kładę sobie prawa strona do góry, na to nakładam drugą, łączę równo i teraz przeszyję na overlocku. Najpierw tutaj szwy zewnętrzne, później środek, czyli podkrój i zostanie mi tak naprawdę podwinięcie nogawek, których też nie będę przyszywać, tylko pokażę Wam, jak je właśnie podwinąć bez, bez kombinowania. Jeśli na przykład nie macie overlocka, to w ogóle to jest super opcja. I zostanie nam tylko, tu będziemy mieć zszyte, więc zrobimy tak i tak, tu jest gdzieś nasza, a nawet tak i tak. Przeszyjemy sobie tu, do środka wrzucimy gumeczkę i spodenki będą gotowe. Jak widzicie, spodenki są już uszyte. Teraz możemy wykończyć dół, czyli zawijamy sobie dwa razy. Czekajcie, o tak pokażę. Raz i dwa do środka. I przeszywacie tylko tutaj po szwie w tym miejscu, żeby nam się po prostu ta, ten dół nie odwijał. Bo wiadomo, jak to z dziećmi jest, biegają, latają. I dzięki temu mamy ładnie wykończone. Tak samo zrobię z drugą nogawką. I dwa. I po prostu przeszywamy tylko tutaj po, po szwie i mamy dół gotowy. I zostaje nam jeszcze góra. I z górą, tak jak mówiłam, albo doszywacie pasek, yy, macie tu odcięcie i doszywacie pasek, albo zrobiłyście, zrobiliście tak jak ja, czyli zostawiłam sobie, tylko jak widzicie od miejsca tutaj, yy, gdzie kończy się pasek, powinien kończyć się pasek, ja troszeczkę ten pasek ścięłam, yy, po to, żeby on właśnie yy, lepiej trzymał. I teraz musimy wrócić na lewą stronę.
Wywinąć sobie również dwa razy. Tak i tak. No tyle, ile tam macie za-, zaznaczone, żeby Wam do środka weszła gumka. I ja to sobie też spinam teraz. Przeszyję dookoła, zostawiając niewielki otwór, przez który za chwilę włożę gumeczkę. Przeciągnę gumkę, zszyję resztę i y, pas będzie gotowy. I wtedy na prawą i będzie to wyglądało mniej więcej tak. O. Tu będzie przeszycie, tu gdzie ta żółta linia leci. I spodenki będą gotowe. Jak widzicie, mam już przeszyte dookoła, zostawiłam mały otwór, przez który teraz włożę sobie gumeczkę, przeciągnę, wyciągnę, zszyję do końca i spodenki będą gotowe. A później to już tylko jechać do domu i sprawdzić, czy pasują. Nie no, pasują. Na miarę były przecież. No i kochani, jak widzicie, spodenki są już gotowe, tak naprawdę dwadzieścia minut i mamy gotowe majtki do biegania dla córeczki, bądź synka, bądź kuzyna i tak dalej, i tak dalej, czyli dla malucha. E, no, także ja się z Wami dzisiaj już żegnam, mam nadzieję, że Wam się ten tutorial podobał, e, że też uszyjecie sobie takie, sobie w sumie też można, takie małe gatki, sobie nie małe, dzieciom małe, wiadomo o co chodzi. No, to pa!